Znajdujemy się obecnie w laboratorium radarowo-nawigacyjnym. W zasadzie jest to symulator nawigacyjno-manewrowy w norweskiej firmy Kongsberg. To jest model typu K SIM, jeden z najnowocześniejszych tego typu symulatorów w Europie. Na studiach na kierunku nawigacja będziecie mogli odbywać tutaj zajęcia z przedmiotu urządzenia nawigacyjne. To jest trzeci rok, semestr szósty. I na roku czwartym po powrocie z praktyki eksploatacyjnej odbywają się tutaj kursy Radar ARPA, które wchodzą w cykl kształcenia. Także będzie można się tutaj spotkać co najmniej dwa razy z przyszłymi studentami. Sam symulator działa w oparciu o zaawansowane modele matematyczne, co odróżnia go od zwykłej gry komputerowej. Pomimo że ta warstwa wizualizacyjna, którą możecie zobaczyć tutaj z tyłu, jest dość bogata i dość, dość dobrze dopracowana, to to, co najważniejsze, jest w tym momencie niezauważalne, to znaczy te modele matematyczne, które potrafią, które sprawiają, że reakcje statku, tych modeli hydrodynamicznych, z których tutaj korzystamy, no są bardzo zbliżone do tych, które możecie, możecie obserwować w rzeczywistości. To znaczy wszystkie zjawiska albo większość tych zjawisk, które można obserwować w rzeczywistości, no są tutaj dość dobrze odwzorowane. Poza zapoznaniem ze sprzętem nawigacyjnym, takim jak radar, E C D I S czy z funkcjonowaniem mostka zintegrowanego, odbywają się tutaj też zajęcia, które uczulają studenta na, czy studentów na, na pracę w grupach, na pracę skoordynowaną. Zawsze jedne zajęcia na kursie Radar ARPA na poziomie zarządzania są poświęcone skoordynowanej akcji S A R, czyli akcji Search and Rescue, gdzie symulujemy rozbitka albo, albo tratwę i cztery niezależne od siebie mostki, cztery niezależne od siebie statki z, jedną, z jednym mostkiem, który koordynuje całą akcję, wykonują poszukiwanie i akcję poszukiwawczo-ratowniczą. Aktualnie znajdujemy się na, na tym największym mostku, to jest mostek, który my nazywamy mostkiem Alfa. Samo pomieszczenie składa się z czterech mostków, które, są, które posiadają dokładnie tę samą funkcjonalność, natomiast trzy mniejsze mostki ze względu na, na ergonomię i na zaoszczędzenie przestrzeni, no są, mają więcej urządzeń w formie zdigitalizowanej. Ten mostek, na którym obecnie się znajdujemy, posiada większość urządzeń w formie rzeczywistej. Mamy telegrafy, manetki, koło sterowe. Ten panel wizualizacyjny, czyli te ekrany wizyjne, osiągają kąt powyżej dwustu siedemdziesięciu stopni. No i takimi głównymi elementami tego symulatora jest stół nawigacyjny, gdzie studenci mogą prowadzić nawigację na mapie papierowej, to jest też radiostacja. Mamy oczywiście te ekrany wizyjne, które możecie zaobserwować z tyłu. Na górze mamy moduł lornetki, ponieważ no, mamy, jesteśmy na symulatorze, no, ale możemy skorzystać z takiej, z takiej wirtualnej lornetki, rozejrzeć się dookoła, zrobić sobie przybliżenie. Panel alarmów, mapa elektroniczna, czyli system E C D I S, stacja sterowania plus conning, do tego mamy radar i część urządzeń nawigacyjnych, takich jak D G P S czy, czy repetytory Gyro.
Szanowni maturzyści, tak jak widzicie, zajęcia prowadzone na symulatorze nawigacyjno-manewrowym pozwalają Wam tak naprawdę zetknąć się z tą pracą, którą będziecie wykonywali potem w przyszłości, z prowadzeniem wachty, z korzystaniem z tych urządzeń, które faktycznie przypominają rzeczywiste urządzenia, z których korzysta się na statkach, rzeczywiste systemy. Możecie ich dotknąć, możecie z nich skorzystać. Mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłości czy na Laboratorium Urządzeń Nawigacyjnych, czy na kursie Radar ARPA. Jak tylko rozpoczniecie studia na Wydziale Nawigacyjnym, do czego gorąco zachęcam.